Arr! Szczury lądowe. Pewnie mnie znacie, a jak mnie nie znacie, to pozwólcie, że wam się przedstawię. Nazywam się Kapitan Trzy-Łaty-Na-Portkach-Groch-Z-Kapustą-Johnson. Tak, tak, ten słynny kapitan Trzy-Łaty-Na-Portkach-Groch-Z-Kapustą-Johnson. I muszę wam opowiedzieć o strasznym nieszczęściu, które mnie dzisiaj spotkało. Wyobraźcie sobie, że miałem wypływać dziś w prawdziwy piracki rejs moim pięknym żaglowcem. Ale nie, nie. Cała moja załoga z samego rana zaczęła kichać, prychać, no i wylądowali na kwarantannie, jak jeden mąż. A czy okręt może wypływać z portu bez załogi? No?
Gdzie się wszyscy podzieli? Gdzie kapitan Łata? Gdzie cała załoga? Poli głodna! Poli chce ciasteczko! Poli chce ciasteczko!
Mieliśmy płynąć po skarb, a ty w kółko o jedzeniu.
Poli chce ciasteczko! Poli chce ciasteczko!
Dlaczego ty w kółko powtarzasz to samo?
To samo! To samo!
Przecież bez załogi nigdzie nie popłyniemy, a ja już ciebie nie mogę dłużej słuchać.
Słuchać! Szukać! Słuchać! Szukać!
Zaraz, zaraz. Co takiego powiedziałaś?
To samo! To samo!
Nie to, to wcześniej. O.
Poli chce ciasteczko? Poli chce ciasteczko! Poli chce ciasteczko!
Szukać, szukać! Musimy po prostu poszukać nowej załogi. Poli, jesteś genialna! <laughs>
Szukać, stukać, szukać, stukać!
Stukać? Stukać? Sama się stuknij lepiej.
Sama się stuknij? A. Poli chce ciasteczko!
Znajdziemy skarb, to i ciasteczko się znajdzie. Tylko skąd ja teraz załogę wezmę? Zaraz, zaraz. A może wy chcielibyście być moją załogą? Coś mi się wydaje, że na tych kanapach i na tych dywanach siedzą prawdziwe morskie wilki, a nie szczury lądowe. No chyba, że się mylę. <laughs> Nie martwcie się, dzieciaki, poradzimy sobie. Musimy tylko pracować idealnie równo. Bo jak załoga nie pracuje równo, to zamiast postawić żagle na maszt, wszyscy pozawijają się w liny i będą wyglądać jak szynki świąteczne. O, a tego byśmy nie chcieli. Na szczęście mamy specjalną morską piosenkę, która nazywa się Szanta. I ona nam pomoże. No to ahoj, załogo! Wszyscy wstajemy, łapiemy za linę i będziemy stawiać żagle. Teraz więc na mój znak ciągnij linę mocno tak i ty też. Dalej, ho! Mocno ciągnij ją. I uwaga! Hej, ho! Hej, ho! I śpiewamy! Hej, ho! Hej, ho! No! Od razu wiedziałem, że niezła z was załoga. Mamy żagle na masztach, więc podnosimy kotwicę. Gotowi? To uwaga! Teraz zaś na mój znak kołowrotem kręcić masz. Już kotwicę podnieść czas, kręć więc mocno tak. I śpiewamy! Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! No słuchajcie! Już nigdy więcej nie nazwę was szczurami lądowymi. Jest z was prawdziwa piracka ekipa. No, mamy żagle na masztach? Mamy podniesioną kotwicę, więc teraz czas najwyższy, by nauczyć się sterować. Wszyscy łapiemy za koło sterowe, stajemy mocno i sterujemy. Na mój znak dalej śmiało, najpierw w lewo, potem w prawo. Ląd w oddali żegna nas, morskich przygód czas i śpiewamy. Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! A teraz wszyscy wyciągamy lunetę? Patrzymy przed siebie. Widzę, zbliża się ląd. Uwaga, trzymać się lin! O! Hehehe. Przybiliśmy do brzegu. I coś mi mówi, że właśnie na tym brzegu znajdę prawdziwy piracki skarb! <laughs>